Tajemnicę słodką delikatnie zdjąć złotko, choć papierków pod cukierka ślad.
W sobotni wieczór deski Teatru imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu stały się areną wzruszeń, owacji i artystycznych uniesień. Gala z okazji 63. Międzynarodowego Dnia Teatru nie tylko uhonorowała wybitnych twórców, ale także stała się okazją do wspólnego celebrowania sztuki. W ramach uroczystości wręczono także Aleksandry w kilku kategoriach. Nagrodę za kobiecą rolę roku 2024-2025 otrzymała Marta Masłowska za rolę Jentl Anschel w spektaklu Jentl w reżyserii Arkadiusza Klucznika. Aleksandra za rolę męską zwyciężył natomiast Marcin Tomasik za rolę George'a w spektaklu Okno na Parlament w reżyserii Marcina Sławińskiego. Aleksander publiczności trafił natomiast do Patrycji Bukowczan. Nie zapomniano również o docenieniu widzów. Nagrodę najwierniejszego widza zbiorowego otrzymała sekcja emerytów i rencistów Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Elblągu. Przyjaciółmi teatru w tym roku zostały firmy ML Polyolefins i Stella Green, a Aleksandra specjalnego przyznanego za wyróżniające się osiągnięcia zwyciężył Lech Walicki za reżyserię Niesamowitych przygód 10 skarpetek.